O, co? Co jest?
Co się stało?
Co? Gdzie my jesteśmy? Żółty, no siedź.
Właśnie nie wiem.
Czekaj, wstań.
A!
To... Patrz, nasze U F O.
Właśnie widzę. Zniszczone.
Ale przecież jak to, jak do tego doszło? Czekaj, no to skoro... Gdzie my? Jesteśmy na jakimś... No tym, na asteroidzie. Dobra, czekaj. No ale przecież...
Jakiś dziwny.
Dobra, ale my pewnie jakiś... Możliwe, to pewnie to jest jakiś pas asteroid, czekaj. E...
No ale zgubiliśmy dom i wszystko.
Ale to może jest pas asteroid, może gdzieś tu będą jeszcze. E...
Nic nie ma.
Hej. Żółty. Obawiam się, że mamy problem. No słuchaj, żółty. Mam, utknęliśmy tu, a musimy powstrzymać fioletowego kosmitę. Ale to nie jest jedyne zmartwienie, bo my tu całkowicie utknęliśmy. Dobra, no coś...
Po co nam to?
Nie wiem.
Czy skrzynkę możemy zniszczyć?
E, tak, właśnie, możemy... Ale nasze, zobacz, coś tak nasze U F O wygląda. Co, co to jest?
Zmasakrował nam totalnie.
Chodź, nie uciekaj mi tu.
Ej.
E, masz wodę, ale nie pij jej na razie. <clears throat> Oszczędzamy. Dobra, słuchaj, bo słyszałem, że asteroidy <clears throat> mogą mieć coś wewnątrz siebie.
Dzięki. No.
Co jest naszą jedyną nadzieją.
Sprawdzamy?
Słucham?
Sprawdzamy?
No, myślę, że tak. Czekaj, nie, dobra, nie kopmy tak, wiesz.
Dobra.
Jak rozkopiemy całą, to już w ogóle będziemy mieli problem. Mamy przynajmniej... <gasps> Wow! I to jest drewno chyba! To jest kosmiczne drewno! Ty! Ja wiedziałem!
No, ale fart.
Ja, nie no, wiedziałem, że coś tu musi być.
Tylko co my nam zrobimy z tym, z tym drewnem, skoro my nie wiemy nawet, gdzie jest jakikolwiek inna, inna planeta. Cokolwiek. Ale trzymaj skrzynkę.
Ale to, słuchaj, liczy się przetrwanie, bo już tutaj wątpię.
Tu masz, tu masz, sprawdź do tyłu, tu masz skrzynkę.
Czekaj, a dobra.
Nie rozkopujesz.
Słuchaj, bo ogólnie i tak mamy, te drewno jest bardzo przydatne. Ono jakaś, nie wiem. Ty, zobacz! Zobacz! No i mamy, dobra, mamy pożywienie, ale będziemy musieli je bardzo oszczędzać.
Tutaj będzie nam...
Musi nam to wyrosnąć jak na razie.
Tak, dokładnie. Na razie walczymy o przetrwanie, ale no zobacz, to U F O coś jest słabe, ono...
Myśmy jedzą.
Znaczy już drugi raz się rozbiło. Tylko wcześniej. Tylko że nie wrócimy już do naszego domu.
No no tylko ty nie masz żadnego sterowania, tylko to jest jeden przycisk.
I ja...
W sumie dwa.
Przecież może warto by było kilo.
Racja, no to kilofem zrobimy.
Właśnie, bo kilo by najbardziej było po co. Ale jeden, wiesz, bo musimy oszczędzać.
Dobra.
Będziemy przy okazji mieli te bloki, nie? To jest czaj, już nie kopnij. O! <laughs> Ej, skąd to jest?
Dobra.
Kolejny! No, czekaj, bierzemy to. Postaw obok tamtego. Nic, mamy kolejne jedzenie, możesz gdzieś...
Super.
Albo nie, dawaj gdzieś tutaj, bo tak fajnie. A dobra, może być gdziekolwiek. Jest stone i żelazo. Dobra, dawaj, czekaj, cześć!
Ojej, jeszcze zobaczyłem. Ej, stone'a! Mam stone'a, mam stone'a, mam stone'a, tam na dole.
Serio? Faktycznie jest. Drewno jeszcze!
Drewno kolejne.
Nie zauważyliśmy. Albo po prostu... A nie, bo to jest gdzie indziej. Jeszcze jest więcej? Nie, to pojedyncze. Właśnie, niedługo będziemy mogli. Ale pamiętaj, ostro, jak zbierasz, to najpierw zbierasz ten kwiat.
Okej.
Bo jak go nie zbierasz, to już. Ale nie zbieraj na razie. No niestety za ładny chyba nie będzie, sorry. To zaliczy też takie trochę symetryczne.
Bez różnicy.
Nie, no to spoko to wiesz. O, mam... Nie, mogę w sumie, mam jeszcze tam kilof. Yy, ma... Ile masz y, kobla?
Zero. O, jeden mam teraz. Znalazłem. Lawę! Lawę jeszcze znalazłem.
Jo, ej, dobra, to daj tego kobla, daj, tego, daj te dwa.
Trzymaj. I co? O kurde.
Dobra, kopię.
Kamienny kilo.
Tylko że jeszcze musi, ale musimy przepalić to żelazo, nie?
No tylko ty zosta- zostaw tą lawę, niech tutaj pływa.
Dobra, zostaw, czekaj. Odsuń się.
Ja bym tutaj dobudował nam trochę wyspę kawałek.
Mhm. Ja to jedzie, jaka to jest walka o przetrwanie, nie? Ja bo słychać te, te szczury.
No raczej.
Gdzie są te szczury?
Robale nie są głupie.
Tak, kosmiczne szczury jakieś.
A! Muszę tutaj sobie pomóc trochę.
Obawiam się, że musimy już za, do was idę, zbieramy jedno.
Bo to jest stąd w tej lawie. Ojej, tego nie wezmę.
Tak, masz, bierz.
Dzięki.
Dobra, trzeba tutaj tego stone'a wydobyć, tylko że nie...
Ja.
Żelazo to jest jednak, to nie jest stone, to jest tylko żelazo. Ej, chodź tutaj.
Serio?
No.
Czekaj, tylko ostrożnie, żeby do lawy nie wpadło. Oj, chyba to, czekaj. Musimy tą lawę... Czekaj, czekaj, musimy to jakoś mądrze.
Ej, chodź, tutaj weź sobie.
O! Szczur!
Szczur kolejny.
Szczur kosmiczny!
Wylawy go. Nie kilofem, bo się kilof rozwala.
Ale nie, ja mam kamienny. Dobra, czekaj, ryzykuję.
Wiem.
Jeszcze jedno.
O kurde. Teraz co zrobić? No tam w dół trzeba się kopać. Tylko nie wpadnij do Voida.
Ty bez kitu.
Spróbuj, spróbuj tak.
Ale... Ej, bo mam jeszcze jeden problem.
No.
Musimy to jakoś przepalić.
Nie mamy drewna. Nie mamy drewna. Z drewnem. <laughs>
Ale nie, ale to jest inne drewno, tym... Nie, wiem!
Nie wiem.
Patyki! Patyki! Bo drewnem się nie da. Ty, patykami można. Tak, patykami. Patykami.
A tam lecimy, panowie.
Imagine zrąbać tą koblarkę.
Oby tego, ale ja, ja zrobię, bo ja umiem zrobić koblarkę.
Ja też umiem. O kurde, szczur! Ej, musimy coś na te szczury ogarnąć chyba.
Bo one tutaj ciągle wychodzą.
O kurde, zginę! Odrzuci mnie! Proszę się tego pozbyć!
Głupie.
Czekaj, zabudujmy. O, dobra.
O.
O, level dostałem. Da, tu, bo już zapomniałem, dawno to nie robiłem. Tutaj chyba, nie? To idę.
Chodź teraz tutaj. I tutaj na górę. Nie, nie, tam na koniec, tam na koniec, tam na koniec postaw. O, i teraz tutaj wchodzimy. I tutaj.
Mamy. Dobra, myślę, że możemy iść już spać.
Dobra.
Jeszcze sobie zjedzmy kolację, wiesz?
To jednak tutaj. Dobra, już chwilkę. O.
Zbiorę całe drzewo, całe, całe drzewo zbiorę akurat.
Tego trochę się pali tego. To najgorsze jest to, że nie, nie mamy ten, e, nie mamy dużej ilości tych patyków. No to się ciągle spala.
E, ile masz kobla?
No, dwa. Mam chwilę, bo mam już prawie, że na przyczerpanie.
Dwa? No daj mi, daj mi całego kobla twojego. A dałam. Czekaj, dobra, już się chodź, zaraz zjemy kolację i jedziemy spać.
Kilka tego sprawa kilof. No, już po kilofie.
Masz, proszę bardzo, mam dla ciebie prezent.
O, dziękuję. Uuu, codziennie.
Dobra, i dobra, i kolacyjkę bierzemy. Zbieramy. Hmm.
Tylko dach, dachu nam brakuje. A to zrobimy ze stone'a.
No i mamy dach. Ja się zrobię takie coś.
No i ładnie. No i mam taki fajny domek. Tylko ja chcę drzwi, ale postawię drzwi.
Ej, ten domek jest całkiem no, niezły, szczerze. No to czekaj, to ja, kolacja, kolacja zjedzona.
No, chodź, idziemy do kolacyjki. Jeszcze nie mam do końca zjedzonej.
Dobra, jeszcze sobie zrobię. O, dobra, zjedzone. <laughs> Ale to jest śmieszne. Tak nas. Ej, dobra, łowię, łowię ryby. Właśnie my mieliśmy wędkę, mogliśmy jakoś ciekawie wykorzystać.
Właśnie. No to ryby możemy łowić. Będziemy mieć jedzenie dodatkowe.
No nie wiem, czy tutaj powstanie.
Daj, daj, ja sobie połowię, lubię łowić rybki. Daj, daj mi rybę.
Czekaj, ale do... Dobra, chodź już spać, następnego dnia. Idziesz spać. A w sumie łóżek nie mam.
No.
Masz, op oprzyj się o to, oprzyj się o to.
Idziemy na podłodze.
O.
Oczywiście.
Dobranoc.
Dobranoc.
Co się dzieje?
Mm, mm, ale mi głowa boli. Ugh.
A. O.
A,
Co? Ej, dobra, nawet nie wiemy, która to godzina, ale ja już się całkiem w sumie wyspałem.
moja też. To ja bym na początek...
Urosły trochę przez noc.
Najpierw bym obciął ten kwiatki, które wpadły jeden do wody.
Ale mamy przecież jeszcze, mamy i nie zbieraj, zostaw, zostaw. Chodź, ile masz chorusów?
Cztery.
Zjedzmy sobie śniadanko.
Dziękuję. Mm.
Jedno, ja nie jestem w ogóle głodny. Jak...
Też.
To jest dobrze, jak się to stać. A ja mam, ej, ja mam perłę, no tak, bo jeszcze cały czas mam perłę.
Co tam ta perła?
Nie wiem, ale mam.
Endermita chcesz zrobić?
Po co? Nie, po prostu mówię, że mam. Endermite by się mógł przydać. Ale wątpię, że tutaj będą Endermany, przecież to... O, a, a wiesz co, dobre jest to, że właśnie fioletowy ufolud nie wie totalnie, gdzie my jesteśmy. A my już niestety...
Teraz to nie wiem.
A my, my już niestety tutaj zostaniemy w sumie na zawsze.
Ale chyba, że ktoś po nas pol- przyleci.
Koszykówkę sobie zagrać, co ty na to?
Dobra, dawaj.
A mam, yy, mam, zrobiłem, stworzyłem płot.
I będziemy ty, tą kuleczką, nie? Tą, tym owocem będziemy je grać.
Możemy, możemy. Możemy jakieś zajęcie. O matka, jak ty to rozkopałeś. Czekaj, ale zrób tak, na, żebyśmy nie spadli. Chłopie, jak my tu spadniemy, to będzie przypał. O dobrze, jest git. Mam, ej, akurat mam dwa! Czekaj, nie.
To dwa. A, ten.
Ej, mam dwie pajęczyny akurat na szczęście.
No dobra. Dobrze. No i weźmiemy sobie jednego tego kwiata. Ale patrz, już tutaj to wyrosło, no tutaj to, je, to jedno.
No, daj, daj, ja, za, ja zacznę, okej? Czekaj.
No, to trzymaj.
Ja jeszcze troszkę tutaj ja brakuje, mi się wydaje. Zróbmy coś takiego. Masz trochę jeszcze?
Nie, ale mogę pójść wykopać. My stona lepiej, bo stona jest skrzynka.
Ale nie, nie jest to ono, lepiej end, lepiej end moim zdaniem. Jo, ale to już...
A gdzie jest ta skrzynka? Postaw tę skrzynkę.
Nie mam ty, a mam. Trzy, dwa, jeden. Daj! Jest!
Nie.
Musimy kozłować. Czekaj, czekaj, bo ja mam dwa.
No.
Czekaj, ja muszę jednego sobie walić gdzieś to schowam. Czekaj. Schowam do tej skrzynki jednego.
Nie, tam, tam, powieś, tam już to zrób. A ja bym rozwoił, tak kusi rozwoił takiego wielkiego drzewka tutaj.
Ej, czekaj, bo to jest dziura. Zabuduję ją. Daj. Musimy kozłować.
Mm. Kurczę.
A i nie wy...
Aha.
Prawie.
Dobra. Jest. Gdzie to? No nie trafiłem.
<laughs> Nie mogę.
Ach, no nie.
Jest!
No nie. Tak na farcie.
jeden zero, zaczynasz.
No chyba dwa zero w koszykówce jest, nie?
No tak, sorry, dwa. Bo jakbym z... jak, jak ktoś z linii skrzynki rzuci to i dorzuci, to y, dostaje y, trzy punkty. Dobra, hej, dawaj jeszcze chwilę sobie pograjmy.
Dobra.
Nie.
Mm.
Aj, super.
Nie.
Gol!
A.
Nie, nie.
Tak. Nie wiem, było, było chyba.
Gol!
Ej.
Siu, dobra. <laughs> Ej, dobra, bo już późno trochę, wiesz. Późno.
Dobra.
Trochę już jest późno, szczerze, więc chyba już myślę, że powinniśmy już iść spać.
No racja. Dobra.
Co to tak było? Co to jest tak gość? Co? Co?
Co się dzieje?
Wstań. Cześć. Żółty.
O, siema.
Co za...
Kto tam jest?
Ej, czy to są te endermany? Tego fioletowego poluda? Nie gadaj.
Na to wygląda.
Statkiem przylecieli.
Kurde, musimy ich rozwalić jakoś. Coś.
Ale czekaj, ale to jest w sumie dobrze. Czekaj, ostrożnie, shiftuj, chowaj się pod oknem. Idź tam gdzieś. Czyli musimy się chować, schowaj się.
Nie pokazujemy się im.
Wiesz co? I musisz tak kucaj. Czekaj, coś... Bo w sumie, jak teraz przylecieli statkiem, to jakby udało nam się jakimś cudem ich zabić, to może i nawet byśmy od... mogli stąd odlecieć. Słuchaj, musimy jakoś ich powstrzymać, musimy ich się pozbyć, ale jest ich naprawdę dużo.
O.
My jesteśmy tu bezpieczni, póki nam, póki nie zniszczą tego.
A.
Tak, to jest, musisz poświęcać.
No to ja bym na swoim miejscu... <clears throat>
O kurde!
Zabiłem ich.
O się!
Chodź. Dobra, i teraz rozlewaj wodę.
Jo, mam wodę.
Rozlewaj, rozlewaj. Tak.
Kurde, musiałem zjeść.
Też właśnie muszę.
O kurde.
Ej, palą się niektórzy. Ała! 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 Pali się! Pali się! Pali się! Ała! Ała! Mam H P!
Szybko! Jest!
Dobra. Ale muszę się zjeść.
No to za dzięki. Ej, bo te szalkery tu jeszcze są. To są ci ochroniarze. Uważaj!
Tylko...
O jest! Bierz jedzenie!
O nie!
Uważaj! Jest!
Dobra.
Uważaj! O, o, chowaj się, chowaj się do domu!
Sorry! Czekaj, bo tu szalker jest.
Jest, chowaj się do domu! Do domu!
Zjeść! Ała.
Musimy, musimy zjeść. A!
Dobra, mam perłę.
Aj!
I na szalkera. Bo do Wojda i teraz są totalnie. Ła!
Mało łapy mam. Ja mogę umrzeć. Jest!
Dobra, ostatni. O! Jest! Nie! Jest!
Szalkery nam zostały.
Dobra.
Czekaj, chodź, zjedzmy na razie, bo one są mocne.
Zjadłem.
Zageneruj się.
Leżę!
Jest!
Jest! Uciekamy! Buduj to! Buduj, zabuduj, zabuduj, zabuduj.
Ale skąd? Skąd?
Ale co skąd?
Skąd? Jeszcze są. Gdzie? Przecież znajdźmy.
No bo zostały te kulki, te kulki pozostały. A tu jest jeden! Jeszcze.
O! Lecę! Lecę! Lecę i pomocy! Pomocy!
Leży.
O jest! Hejk, to chyba mój koniec.
Jest, jest owoce, jest owoce, jest owoce, będziesz niżej.
Hejk, to mój koniec.
Jest owoce, będziesz niżej.
Zrobiłem! Żyję!
Dobra. Dobra, uciekamy jak najszybciej stąd. Póki mamy szansę. Ich więcej nie przyleciało.
No tak, bo zaraz kolejni przylecą.
Zbieram nasze craftingi, naszą skrzynkę i uciekamy stąd.
Da, jest, ogólnie myślę, że możemy... Yy, dobra, zabier zabierzmy to.
Nasze owoce.
Yy, właśnie zbieramy.
O, o, wielkie drzewko.
Wow, satysfakcja.
Wezmę sobie jeden krzaczek.
A, zbieramy wszystko, inaczej tu nie wrócimy. Tak, to szkoda. Fajnie tutaj było nawet, nie spodziewałem się. Ale oczywiście...
Teraz.
Ej, daj mi skrzynkę, daj mi skrzynkę.
Dobra. Trzymaj.
Daj, postaw crafting.
Czekaj, tylko dobrze zniszczę do końca.
Ej, nie masz kilofa? Czekaj, to ja zniszczę.
Masz.
Gdzie? Daj. O, dobra. Mam coś fajnego.
O kurde.
Dobra, wiesz co? My się możemy zabudować tutaj. Zabudujmy.
Dobra.
No co?
Uciekamy.
Hej, słuchaj. Co ja gadam? <laughs> Żółty. Eee, czekaj. O, mamy tutaj Stalkera. Nie, nie warto chować tych wszystkich swoich temów. A dobra. Jakichś wartych.
No.
Ym, no ogólnie spędziliśmy tu naprawdę bardzo długo. A dokładniej dziewięć dni.
Pięć dni.
Żółty, co ty robisz, powiedz? Czemu ty... Czemu ty mnie bijesz? Żółty. Halo.
No.
Ziemi, ale myślę, że dolecimy. No to co?
Lecimy.
Wszystkie... st-
Ojej.
No, wszystko spada.
Dobra, siadamy.
O! Szybko siadaj!
Siadaj.
Uuu, lecimy! Gdzie my jesteśmy?
Właśnie nie wiem.
Jesteśmy w przestrzeni kos-, Jesteśmy w przestrzeni kosmicznej.
Na razie lecimy. Nic nie widać jak na razie.
No. Mam nadzieję, że tym razem się nie rozbijemy.
No racja.
Okej. Rozejrzyjmy się trochę. Czy coś my tutaj mamy?
Sprawdźmy.
O. O. O,
Uważaj, Lech.
No, tutaj właściwie, no chyba, mam nadzieję, że dolecimy na ziemię, bo ja znam w miarę drogę. Trochę potrafię tam, ale... Jo, ale znowu jesteśmy w jakiejś przestrzeni w ogóle, gdzie?
No ciężko.
Mm, już wyspa była lepsza. Może, na, może jakąś wyspę wkrótce spotkamy.
Na razie lecimy jeszcze.
No wiesz co, czekaj, ja...